Dochodzą nas bardzo niepokojące informacje o tym, że Żandarmeria Wojskowa ściga polskich żołnierzy za to, że sprzeciwiają się masowej migracji, za to, że brali udział w manifestacjach antyimigracyjnych w Polsce, za to, że biorą udział również w patrolach Ruchu Obrony Granic. Wszyscy ci, wszyscy z was, którzy są poszkodowani w tej chwili i prześladowani przez bodnarowców, przez rząd Tuska, który chce walczyć z własnym narodem, a nie walczyć z masą, z inwazją migrantów, to was wszystkich, drodzy funkcjonariusze, drodzy żołnierze, zachęcam do kontaktu z nami. Pomożemy wam nieodpłatnie, opłacimy prawników, czy przyślemy wam swoich prawników, będziemy w stanie zapewnić wam szeroką pomoc, pomoc prawną. Piszcie do nas na adres e-mail kontakt małpa ruch obrony granic kropka p l.